Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Grodziskie Piwobraniowe dwa tysiące dwadzieścia pięć. No muszę przyznać, że znowu mnie zaskoczyliście e, wynikami ankiety. Piwo zdobyło sześćdziesiąt procent głosów, a konkurowało tak naprawdę z piwami z Lidla, e, więc dużo szerzej dostępnymi. E, no ale pff, super, super. No nie spodziewałem się, że kogoś interesuje Grodziskie, które jest pół roku w zasadzie po premierze, które można kupić tylko w sklepach specjalistycznych i uwaga, właśnie sprawdziłem, na milopiwo kropka p l. Nawet miałem tam kupić, ale ciągle zapominałem. Natomiast jak byłem w Drink Halli, było w Drink Halli, kupiłem za osiem sześćdziesiąt, na Milopiwo jest za sześć pięćdziesiąt. I jeszcze yy, butelkę możecie oddać, to dostaniecie złotówkę gdzieś tam, gdzie oddacie ją, nie? No ale trzeba przesyłkę zapłacić. Eee, słuchajcie, pierwszy raz Grodziskie Piwobraniowe, czyli według receptury piwowara domowego, powstaje według receptury gościa czy piwowara dom-, domowego z zagranicy. Eee, konkretnie Eimantasa Šadeikisa, Sadeikisa z Litwy. E, tutaj jest to S z tym, no tak, to jest, to się czyta jak szy, bo jak szwy, szwyturys, to to szy. Czyli Eimantas Šadeikis z Litwy. E, no, słuchajcie, chociażby z tego powodu jest to piwo wyjątkowe. Jest to piwo wyjątkowe też dlatego, że jest to, no, pi-, wariacja na temat grodziskiego, czyli coś ciekawego. E, I to jest edycja z sumakiem, liśćmi kafiru i solą morską. Co to jest sumak? Na pewno wie-, wiecie, tylko nie wiecie, że to się tak nazywa. Przynajmniej yy, pamiętam, że kiedyś chyba Brokreacja wypuściła piwo z sumakiem. Mówię, co to jest sumak? Nie ma czegoś takiego, ja nie wiem, co to jest. E, natomiast to jest takie, taki krzew, e, który ma takie trójkątne e, kwiatostany. Takie ciemno, ciemno-miedziane, takie czerwono-pomarańczowe, ciemno-pomarańczowe, takie ten. I on o, jest nazywany ten krzew e, zemstą sąsiada, <laughs> dlatego że on się bardzo mocno roz, e, e, rozplenia pod ziemią. Więc jak posadzicie przy granicy, to wiadomo, że u sąsiada wyrośnie. <laughs> Albo jak sąsiad posadzi przy granicy, to u was wyrośnie i to dlatego jest to zemsta sąsiada. Sumak to jest przyprawa, która jest stosowana w kuchni chyba arabskiej, jeśli się nie mylę, w kuchni arabskiej. Za każdym naszym, naszym piwem stoi siedemset lat tradycji grodziskiego piwowarstwa, ciągle szukamy jednak piwnych wyzwań, tworząc nowe receptury i sięgając po oryginalne dodatki. Niebanalność to nasza tradycja. W zeszłym roku grodziski konkurs piw domowych wygrał Eimantas Šadeikis, piwowar z Litwy. Jego wariacja na temat grodziskiego jest niezwykle rześka i cytrusowa dzięki dodatkom w postaci sumaku i liści kafiru. Sól morska akcentuje ich smaki. Co jest nietypowe w tym roku, to nie jest klasyczny ekstrakt dla grodziskiego, tylko jest to takie, można powiedzieć, mocniejsza wersja, bo ekstrakt to dziewięć i pół, czyli niecała dziesiątka, a alkohol to cztery przecinek jeden. Orzeźwiające i cytrusowe. Piwo jasnej górnej fermentacji, pasteryzowane, składniki: woda z Grodziska Wielkopolskiego, słód pszeniczny suszony dymem dębowym, chmiel, mango motueka mozaik, czyli też chmielenie jest nowofalowe, sumak zero przecinek trzy procent, liście kafiru zero przecinek jeden procent, sól morska, drożdże grodziskie. No to spróbujmy. Ehm, no powiem tak, ja jakimś wielkim fanem tego piwa z sumakiem nie byłem. Tego z Brokreacji. Chyba z Brokreacji. Browar Grodzisk, kapsel firmowy. Zobaczymy, jak tutaj ten sumak zagrał. Słodki, dziwny. Pomieszany troszkę z dymowym, znaczy z dymowym, z dymem dębowym. Jak na grodziskie przystało, bardzo mocno nasycone. Czy piwo jest pasteryzowane? Jest. Um, jasne, praktycznie klarowne, bardzo obfita czapa piany. Chromatografem gazowym nie jestem. Dodatkowo na diacetyl mam bardzo <clears throat> niską wrażliwość, to znaczy słabo wyczuwam diacetyl, więc jeśli czuję coś, co bym nazwał diacetylem, to może go tu być dużo, albo mogę się mylić, <laughs> bo chromatografem gazowym nie jestem. Ale powiedziałbym, że diacetyl. Ale mogę się mylić. Może to kafir, bo kafir ma taką mleczność. To może być ten, to może być, to mogą być liście limonki kafir. One dają taką charakterystyczną mleczność. Dobra, spróbujmy. No, ciekawe. Ciekawe.
Leciutko kwaskowe. Mm, bardzo słaby dym. Prawie go nie ma. Jak w Modern Grodziskim bym powiedział. Mm. Ciekawa owocowość. Taka... Trudno ją w ogóle nazwać, ale jest, ewidentnie jest owocowe. Bardzo pijalne. Goryczka średnio niska. No dobra, średnia. Średnia. No tam przy którymś łyku oczywiście ona się e, podwyższyła. Um, no bardzo pijalne piwo. Bardzo pijalne piwo. Co prawda jak na pijalne, to ono ma e, no, jeden mankament w porównaniu do zwykłego grodziskiego, że nie ma trzy procent, tylko ma sześć i pół. Przepraszam, sześć pięćdziesiąt ono kosztuje. <laughs> Patrzyłem na cenę sześć pięćdziesiąt, mówię, ma sześć i pół, ono nie ma sześć i pół, ono ma cztery przecinek jeden. Tak by miało trzy przecinek jeden, gdyby było klasycznym grodziskim. No ale nadal to jest mało. Nadal jest to sesyjnie. Nie wiem, czy bym zgadł, że to jest grodziskie. Nie wiem, czy bym zgadł, że to jest grodziskie. Um, powiem tak. Piwo na pewno bardzo ekstremalnie wręcz pijalne. Piwo ciekawe. E, tak jak wiele osób boli dupa o to, że Modern Grodziskie nie jest dymione, tak mnie boli dupa, że to nie jest ekstrakt siedem przecinek siedem. Każdy ma swojego fisia, tak? Ja Grodziskie szczególnie e, propsuję za bardzo niski ekstrakt, te siedem siedem, no zaokrąglone do ośmiu, żeby się już tam nie, nie, nie czepiać. No ale dziewięć i pół, no to nie, to nie jest dla mnie grodziskie, no. Ale to tylko moje podejście. Niektórzy uważają, że a co tam, e, można wypuścić grodziskiego pilsa i on może być tam dwunastką czy jedenastką i elo, nie? No a ja bym właśnie uważał, że on by był naprawdę grodziski, jakby miał siedem przecinek siedem. I by był smaczny. No ale nie o tym, nie o tym. E, powiem tak, e, bardzo dobre piwo, bardzo dobre piwo. Może nie olśniewające, tak? Może nie wyrywające z butów, może nie zaskakujące, ale bardzo przyjemne, bardzo takie pijalne, e, a nawet bym powiedział chlalne. E, mm, oczywiście na lato lepsze, ale nie powiedziałbym, że teraz tutaj nie ma co już szukać, bo już się za zimno zrobiło i tak dalej. Nie. To nie jest piwo jakieś um, wodniste. Oczywiście ma wyższy ekstrakt.
W każdym razie pije się świetnie. Pije się świetnie i jak ktoś nie próbował, zdecydowanie polecam. E, można kupić na milopiwo kropka p l albo u swojego najbliższego badylarza, czyli w sklepie specjalistycznym. E, w sumie to jest ciekawe, że Fortuna nie, nie może tego wstawić do jakichś... Znaczy, też rozumiem, że jakby wstawili do żabek, to już nie będzie w specjalistycznych, bo już nie będzie co wstawiać do specjalistycznych. E, ale ja bym to gdzieś tam na ich miejscu jednak dał do jakiegoś nowoczesnego handlu. To powinna być jednak atrakcja. No a jest jak jest. E, no ale w każdym razie bardzo, bardzo dobre piwo. Z zastrzeżeniem, że nie jest to ekstrakt grodziskiego, co dla mnie jest wadą. Dla kogoś może być zaletą, ale dla mnie to jest wadą. No i to, że nie jest spektakularne, tak? To znaczy, wiecie, um, grodziskie z suszoną, dymioną gruszką to było... Um, co tam jeszcze mieliśmy? Mieliśmy ananas, rozmaryn. Powiedzmy, że ono mi aż tak nie podeszło, ale było zaskakujące, tak? Tutaj to, to nie jest zaskakujące, to jest dobre. Um, fakt faktem, że te smaki są takie nieoczywiste, ale, ale są one trochę stonowane, takie właśnie jak ta, jak ten kolor tej etykiety. Takie właśnie trochę takie łososiowe, różowe, w sensie nieintensywne, nie jakieś takie mm, mówię, bold, zaskakujące, yy, jakieś agresywne. To w sumie na plus, ale <laughs> wiemy, że y, jako birgiczki szukamy tych mocnych wrażeń, tak? To mam wrażenie, że tutaj mocnych wrażeń nie ma, natomiast jest to, co jest ważne, jeżeli chodzi o grodziskie, czyli bardzo, bardzo dobra pijalność tego piwa. Gratulacje dla piwowara z Litwy. No i no i yy, pewnie niedługo, no może nie tak niedługo, pewnie za jakieś parę miesięcy Browar Grodzisk ogłosi kolejną edycję swojego konkursu. No i oczywiście ciekaw jestem, co będzie tym piwem piwobraniowym w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W każdym razie bardzo, bardzo pijalne, przyjemne, lekkie, łatwe, nieodrzucające. Dla mnie z jedną wadą, czyli nieklasycznym ekstraktem, ale wasze zdrowie.